Last Monday, German business newspaper Handelsblatt published an interesting article on sustainable development in Europe, in which it called Poland the locomotive of growth in the European Union.
Zacząć od tego, że w ubiegły poniedziałek niemiecka gazeta biznesowa Handelsblatt opublikowała ciekawy artykuł o rozwoju gospodarczym w Europie, w którym określa Polskę lokomotywą wzrostu w Unii Europejskiej.
Poland is indeed one of the fastest growing economies in Europe.
I rzeczywiście Polska jest najszybciej rozwijającą się gospodarką w Europie.
Poland is indeed one of the fastest growing economies in Europe.
Pomimo kryzysu Polska okazała się być siłą napędową wzrostu w Unii Europejskiej i z tego miejsca chcę pogratulować Polsce tego sukcesu gospodarczego, do którego polityka spójności w tak istotny sposób się przyczyniła.
Despite this crisis, the country has been able to move towards being one of the economic drivers of the European Union. And I would like to congratulate Poland on its economic success, to which cohesion policy and well-targeted investments from European funds have been able to contribute. Poland is an example that shows that regional funding, investing in concrete projects, is a good and viable form of policy for the European Union, which we will have to continue.
Polska to przykład, który pokazuje, jak duże znaczenie odgrywa finansowanie regionalne, inwestowanie w konkretne projekty, że jest to dobra polityka, która ma dobrą perspektywę dla Unii Europejskiej i którą musimy kontynuować.
But there is no time to place for complacency, neither in Poland nor in Brussels.
Ale chcę podkreślić jednocześnie, że nie można ani w Polsce, ani w Brukseli osiadać na laurach.
From our side, as European Commission, we are busy preparing proposals for cohesion policy in the future.
Z naszej strony w Komisji Europejskiej przygotowujemy propozycje dla rozwoju polityki spójności na przyszłość.
Next month, we will present the fifth cohesion report, which will analyze the effects of regional policy up to now and give indications and directions for the future financial planning period as for 2014.
Za miesiąc zostanie opublikowany piąty raport spójności, który przeanalizuje tak skutki polityki dotychczas, jak i nakreśli kierunki rozwojowe na przyszłe okresy finansowania, zwłaszcza po roku 2014.
Z naszej strony w Komisji Europejskiej przygotowujemy propozycje dla rozwoju polityki spójności.
Without giving away details, I can already tell you that we will focus our policy on delivering the goals of Europe 2020 strategy, for which regional funding can be the key to deliver results on the ground.
I tutaj chcę stwierdzić, że będziemy się skupiać na konieczności realizacji strategii Europa 2020, w której finansowanie regionalne będzie odgrywać tak kluczową rolę.
This means that we will be putting the emphasis more and more on investing in technologies of the future and innovation and research.
Oznacza to także położenie ogromnego nacisku na inwestowanie w technologię, nowoczesność, innowacje i naukę.
We have to lead to sustainable green growth and development in which we target on energy efficiency, smart transport and dynamic small and medium-sized
Będzie to się przekładało na konieczność rozwoju zrównoważonego, ekologicznego,